Koniaków ma swoje koronki, a Koziegłowy mają wyroby z drzewa osikowego.
Niedaleko Częstochowy jest miasteczko Koziegłowy. Ludzie mało ziemi mają, chałupnictwem dorabiają. W każdym domu jest fabryka, w każdym domu robią łyka. Cały dzionek mąż hebluje, żona znowu je farbuje. Starzy, młodzi, każdy plecie, aby wyżyć na tym świecie. Wyrabiają różne kwiaty, maki, chabry i bławaty. Stawiają do cepeli, a cepelia kwiaty dzieli. I stroi wszystkie okolice i wysyła za granicę.
Koziegłowy to miasteczko, którego regionalną tożsamość wpisane jest rękodzieło z łyka osikowego. Łyk osikowe to materiał, z którego powstają piękne kwiaty, klejonki i plecionki. I od lat było ono możliwością zarobkowania. Od kilku lat organizujemy warsztaty rękodzielnicze skierowane do dzieci, młodzieży, dorosłych, mieszkańców Koziegłów i nie tylko, powiatu myszkowskiego. Nie było gospodarstwa na pewno w Koziegłowach, które by nie zajmowało się jakimś wyrobem z łyka osikowego. Były to plecionki, które później były wykorzystywane do kapeluszy. To wiązało się z przedsiębiorczością w Koziegłowach.
Rękodzieło to ma już ponad stuletnią tradycję. Pierwsze wzmianki pochodzą już z końca XIX wieku. Wspominano tam o wyplataniu kapeluszy czy koszyków, słomianek na ścianę z łyka ze słomy ryżowej sprowadzanych w tamtym okresie z Chin i Rosji.
W latach 20. XX wieku zwrócono uwagę na rodzimy materiał. Chodziło tu o drewno, o wióry, początkowo wierzbowe, topolowe, lipowe, później właśnie wióry osikowe. I właściwie od tego momentu, od końca lat 20. XX wieku, wióry osikowe stały się takim materiałem, na którym bazuje całe to nasze rękodzieło. Nie sposób zliczyć, ile jest tych kwiatów. W każdym razie mamy tutaj w przeglądzie, zaczynając od róż, maków, jaśminów, tulipanów, groszków, krokusów, po całe kompozycje kwiatowe. W grupie tych elementów klejonych, stojących mamy kogucik, symbol naszego rękodzieła. Koziegłowy rozpoznawalne są przez ten kolorowy kogucik na nóżce. Mamy tutaj bociany, różne pawiki. W grupie elementów klejonych naściennych mamy elementy zwierzęce jak kotki, pawie, ptaszki, motylki. Mamy całą gamę elementów klejonych o wzorach geometrycznych, łezki, rozetki. Sama kolorystyka również w ośrodku ulegała zmianie. W latach 30. wprowadzono barwniki i to głównie były kolor żółty, różowy, fioletowy, zielony. Później kobiety, które zajmowały się rękodzielnictwem, coraz śmielej zaczęły łączyć ze sobą te poszczególne kolory, przez co zaczęły uzyskiwać nowe odcienie, nowe kolory. I właściwie w tej chwili, patrząc na wszystkie wzory, jakie mamy, czy kwiatów, czy elementów klejonych, i właściwie zachwycają nas tą kolorystyką. Z naszym ośrodkiem wytwórczości wiórowej związane są cztery panie, które są twórcami ludowymi. Ten ośrodek im właśnie zawdzięcza, można powiedzieć, tak szybki właściwie rozwój. Są autorkami wielu wzorów, kwiatów, elementów klejonych i patrząc na ich właśnie wytwarzanie, w jaki sposób robią kwiatki, czy kleją elementy, zachwyca nas tam ich precyzja i dokładność w wykonaniu. Wzory, które właśnie powstają w wykonaniu ich, właściwie trwają właściwie kilka minut i mamy gotowy wzór, czy to chryzantemy, czy powoju, czy słonecznika, czy maku. Ogromny wpływ na rozwój naszego rękodzieła tu w Koziegłowach odegrała spółdzielnia Zawada w Zawadzie. Poszczególne państwa, które na przykład zamawiały w spółdzielni Zawada kwiaty czy elementy klejone, miały takie swoje ulubione. Na przykład w Holandii szły ogromne ilości naszych kwiatów koziegłowskich, a tam na miejscu wykorzystywano je do zdobienia na przykład trawników w parkach, balkonów w oknach.
Norwegowie lubili nasze wzory w naturalnych kolorach białych. Szły tam koguciki czy ozdoby choinkowe na święta. W Stanach Zjednoczonych symbol naszej polskości i w ogóle cepeli kogucik był takim elementem sztandarowym, który właśnie był wysyłany cały czas za granicę.
Rękodzieło wszystkim bardzo się podoba, natomiast są problemy z opłacalnością produkcji. Bardzo byśmy chcieli, by produkcja ta nie zanikła, natomiast by powtórnie się rozwinęła. Gmina chce promować na targach, na wszystkich imprezach turystycznych, na wystawach to nasze koziegłowskie rękodzieło, które jest specyficzne, jedyne w swoim rodzaju. Chcemy, by to rękodzieło, które było początkiem rozwoju naszego miasta, pozostało w dalszym ciągu bardzo ważnym czynnikiem dochodowym dla rodzin. By ta produkcja nie zanikła, a uległa pewnym przekształceniom, by nowe wyroby, nowe produkty były bardziej rozpowszechnione i bardziej dotarły do mieszkańców miast oraz do sieci przede wszystkim dekoratorów wnętrz, ponieważ są to rzeczy unikalne, jedyne w swym rodzaju. Zapraszamy wszystkich do odwiedzenia Gminy Koziegłowy, Miejskiego Gminnego Ośrodka Promocji Kultury, by zapoznać się z naszym rękodziełem specyficznym i jedynym w swoim rodzaju.
Będąc po prostu u koleżanek w innych miastach, opowiadam, jaka u nas jest tradycja, więc sama chciałam zobaczyć, jak się to robi. Po prostu podoba mi się to. Zawsze mnie ciekawiło, jak to się robi, z czego się to robi. No i w tej chwili, korzystając z tych warsztatów, widzę, że po kilku dniach, <laughs> że można wszystko robić.
Właśnie dlatego, że pracuję w świetlicy i mam jakiś kontakt z dziećmi, no to też się to przekłada na to, żeby te dzieci coś zobaczyły, coś zrobiły. No i jeżeli ja się czegoś nauczę, będę mogła przekazać to dzieciom.
Wciąga, że ło. Niesamowicie. Jednym słowem, zakochać się można bardzo.